Sprzedaży w trybie otwartego przetargu nieograniczonego, prawda, jeżeli będziemy iść, że tak powiem, w tamtym kierunku, bo oczywiście, jeżeli byśmy chcieli zacząć od tamtej strony, no to musimy się już też kierować tym, że możemy się spotkać no, z taką sytuacją, że tylko będą chętni do kupna y, y, właściciele nieruchomości przyległych, prawda? Mogą kupić, ale, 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 ale nie muszą. W Państwa przypadku oczywiście nie ma takiego, nie zachodzi ten przypadek prawa, nie jest to, no powiem w skrócie, zasiedzenie. Jeżeli, jeżeli oczywiście byłaby taka ewentualność, że, że ta działka, na której są posadowione państwa, przez państwa użytkowane komórki, byłaby, mogłaby być przeznaczona do sprzedaży, no to oczywiście dzierżawca, dzierżawca, prawda, oczywiście to idzie z prawem tak zwanego przetargu ograniczonego do mieszkańców, do użytkowników w pierwszej kolejności, no, nieruchomości, która jest, że tak powiem, użytkowana przez te, przez te osoby.
Cztery.
No ale dobrze, no to jeszcze raz tylko powtórzmy, że te cztery ary są niestety w takim miejscu, że albo jest przed, po, dajemy na przetarg nieograniczony i umożliwiamy sprzedanie pozostałych przy, przy, wydzielonych czy planowanych y, trzech lub czterech działek, albo jej nie sprzedajemy i tak naprawdę
No przecież w którymś momencie, przecież tak jak się patrzy na te plany, panie burmistrzu, to te działka, to ta działka w ten sposób, te sześćdziesiąt arów, ona tak jest wciśnięta między inne działki.
Mamy tutaj pięć działek. Kupuję jedną. Startuję w przetargu do drugiej, tak? Ale startuję, na, na po, startuję z boku sąsiad. Kupuję, powiedzmy, defratyka, tak? Idzie w dalej w tamtym kierunku. Startuję w przetargu po trzecią, ale startuje znów sąsiad i startuje sąsiad następny. Nie wiem, kto wygrywa, zakładamy defratyka, tak? Startuje do następnej i znów ma oferentów z różnych stron. Widzi to pan, jeżeli logiki się trzymamy? Czy też robimy tak, Sprzeda- ta działka jedna na sprzedaż, ta nie na sprzedaż. Kupuję defratyka, ta zostaje. Kto startuje w tamtych przetargach? Nikt.
Pawlus, Pawlus.
Pawlus. Nie.
Rozmawiałam z panem Wie pan, co mi powiedział?
Nie sta- ale niech pani, ale niech pani da mi dokończyć. ale niech pani da...
Że mu te komórki nie przeszkadzają, bo on będzie budował tutaj blok mieszkalny.
A to niech pani posłucha. On nie Dobrze, to niech pani posłucha.
Rozmawiałam z dwa tygodnie temu z nim.
Niech pani posłucha. Ale niech pani posłucha.
Powiedział, że mu te komórki wcale nie przeszkadzają.
Dobrze. A z kim będzie się licytował?
A
Z nikim, bo tutaj nikt tego terenu nie kupi.
No z nikim! No z nikim!
Kto kupi?
Czyli sprzedamy...
Powiedział, że kupi te wszystkie ogródki do końca, bo będzie beton,
Ale właśnie jest kwestia, za jaką cenę. Ale niech pani zrozumie, za jaką cenę, bo to nie jest wtedy przetarg.
Koniec. Ja nie wiem, co to są
Ale logicznie myśląc, to nie jest...
Ale, ale dobra,
Proszę państwa, ale nie
Paweł będzie się przetargował.
Ale o to chodzi, że to wtedy nie jest przetarg, tak?
Tak.
Innego oferenta, bo nikt inny nie ma dostępu do tej działki.
będzie.
Na tym polega cały problem, proszę Państwa, że ta działka jest w takim momencie.
Całą mocą te komórki są, żeby był przetarg nieograniczony, tak?
Tak, tak jest, tak jest.
Ludzie.
No ale tak po prostu jest.
Nie róbmy żartów.
Ale ja nie robię żartu.
Nie, no przecież robiliśmy wywiady też
Są w tym miejscu.
Wiemy, jak to jest, Zaraz, zaraz.
i mówił pan,
Ale.
Ale on bardzo chętnie kupi.
że on w ogóle tego nie potrzebuje. On potrzebuje ten tył, bo będzie tam budował jakieś
Za komórkami.
I proszę Państwa, i dla niego najlepszym interesem
sulikaty czy coś. No.
Ale przecież tutaj,
jest właśnie to, żeby tych komórek nie sprzedawać, bo wtedy nikt inny nie wystartuje do kupna tamtych działek, tak?
Nie, mówił, nie, rozmawiałam, powiedział, my powiedzieliśmy, że tutaj
No właśnie tak.
ale przecież tam to słyszałem, że jest więcej chętnych.
korzystamy z nich, on mówi, nie, mi niepotrzebne są.
Bo są z dwóch stron, tak? Że będzie dwóch oferentów.
Niepotrzebne mu są.
Ale, ale nawet jakby to zostało, to będą dwóch oferentów.
Potrzebuje tutaj parking i dalej będzie budował jakieś tam...
Ale nie trzech.
Bo przecież ta pani słyszałem, że ty, co ma tutaj te farby, lakiery chce.
Ale proszę Państwa, no możemy wrócić jeszcze raz do mapy, tak?
No i, no i tutaj ma drugi, to już są dwoje.
Widzicie Państwo, kto, widzieliście Państwo, kto jest po sąsiedzku. Jeszcze raz możemy, jeżeli, jeszcze raz możemy ten plan pokazać, tak? Możemy na niego rzucić okiem.
Widzę, widzę, że, że gmina ma tylko jedną koncepcję i ta nasza dyskusja się o nic nie
Oczywiście i, i nie
Dobrze.
rozbija.
mamy i tak szans i tak.
To jest, to jest tylko gadanie do pustego.
A wy se radźcie i to jest bez, bezpośrednie
Panie burmistrzu, mam pytanie.
Proszę Państwa.
gadanie.
Takie jest
Skoro te mapy są
No.
moje zdanie.
zrobione, to znaczy, że co?
No.
Nie można ich już poprawić, na przykład dogadując się tu z mieszkańcami, bo musi być zgodnie z projektem teraz geodety.
A skąd?
Nie może być na przykład, tak jak mówiła pani Witecka przed chwilą, że na przykład jest jeszcze wariant, że tą granicę zaznaczymy zaraz na przykład za komórkami. Nie wiem, gmina postawi płot, czy wymuruje mur, czy jakiś ozdobny z krzewami i ten projekt, który jest, można poprawić w jakiś sposób, żeby takim
Państwo na tej połowie, tak?
Sklep, prawda?
cyplem...
Tu jest wjazd, prawda?
Tu. Mhm.
No. Tu jest wjazd.
A, tu jest to koło kina, tak?
Tak, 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 tak.
No. Tak, no i, i tutaj do tej, do tej części ten cypel możemy przecież wyłączyć. Tą czwóreczkę. No przecież to można wyłączyć w takim...
Ale to w razie jaki jest dojazd, to jeden, dwa, trzy.
Nie będzie, zostawiamy działki bez dojazdu, proszę panią, bo tą wydzielamy, tą wydzielamy.
Nie ma dojazdu.
Tutaj są te istniejące garaże i teraz...
Ja myślę, że geodeta, który się na tym zna...
Nie, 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 proszę panią, to jest, to jest, to jest koncepcja programowo-przestrzenna, w której, w której, w której, w
Y...
Wykonana przez projektanta.
której wykonawca, architekt pokazuje, pokazuje, on już tak pokazuje przebieg podziału działki, żeby kiedy będą ewentualnie usytuowane boksy garażowe czy, czy, czy miejsca garażowe, żeby były zachowane również odległości do
Mhm. Odległości dojazdu.
Wie pani, oczywiście można podzielić tak, można podzielić tak, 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 ale to znaczy, że na tej działce nic nie powstanie.
raz dojazdu i od granicy sąsiedniej.
Po prostu. Proszę pamiętać, że działka to nie jest tylko obrys działki, ale na przykład odległości od działek sąsiednich.
No, no są te granice tam te trzech metrów, to wiem, że są.
Przepraszam, a tak.
To są projektowane, to są projektowane
No, no, miejsca parkingu nie.
No przecież jeżeli nie zostanie pan akceptacji y, tej komisji, to automatycznie nie sprzedaje pan danego gruntu, bo nie jest
boksy, miejsca.
No chyba tak nie jest.
zaopiniowany pozytywnie.
Nie musi być pozytywnie, musi być zaopiniowany.
No to w związku z tym, jeżeli będzie, powtarzam, zaopiniowany, a my, proszę bardzo, wszyscy wraz, włącznie z mieszkańcami, będą jeszcze prosili y, tego, y, Komisję Rady Miejskiej o to, żeby się do tego.
Nie ma, nie ma i nie ma innej metody sprzedaży niż przetarg nieograniczony, tak? To jest jedyna, najlepsza metoda sprzedaży. No, no proszę, to wie pan, Inna metoda to jest metoda po prostu korupcjogenna i tyle, tak? Sprzedaż, nieogra- sprzedaż ograniczana do, do kogoś, do oferentów. Przyjdzie ktoś i powie, że on by tutaj coś innego zrobił, ciekawszego, tak? Coś jeszcze z lepszym pożytkiem dla miasta. Tylko nie pozwolono mu stanąć do przetargu. To wyobraża sobie pan taką sytuację?
To zróbmy w takim razie przetarg nieograniczony na dwóch działkach.
Ja...
To, co mówiłem, wracam do tej koncepcji pierwotnej, ponieważ